Siema! Szachy to taki dziwny sport, że czasami zupełnie z niczego podczas jednego turnieju coś nam się przestawi w głowie i jesteśmy w stanie zagrać turniej życia. I właśnie taki turniej życia rozegrał 2 dni temu Miłosz Szpar, czyli youtuber, czyli streamer z Polski, mistrz międzynarodowy, który zbliża się do tytułu arcymistrza, póki co jeszcze go nie osiągnął. Natomiast podczas ostatniego Titled Tuesday'a no, zagrał po prostu turniej życia. On grał na poziomie, jakby miał ranking 2750 na żywo. Dosłownie. I chciałem wam dzisiaj pokazać 3 jego partie z tego turnieju, żebyście zobaczyli, jak ogrywa swoich przeciwników. Natomiast zanim to zrobimy, chciałem wam pokazać jego wyniki. No bo zobaczcie, na początek, poza tam trochę słabszymi zawodnikami, zagrał z Pranav V, czyli zawodnik, który na żywo ma ranking 2600+ i wygrał. Potem przegrał on z Alirezą Firouzją, potem wygrał z samym Shanklandem, który jeszcze parę lat temu był w czołówce i dosłownie grał z Carlsenami i tego typu zawodnikami na turniejach. Potem wygrał z Rudem Makarianem, czyli z młodszym od niego zawodnikiem, który regularnie przekracza ranking 3000 na Chess.comie. Następnie wygrał z Frederikiem Svane, który znowu jest zawodnikiem, który zbliża się do rankingu 2700. Następnie zremisował z samym Hikaru Nakamurą, a potem jeszcze wygrał z Dmitrijem Andrejkinem, który ma ranking 2700 na Chess.comie. Miłosz zagrał w taki sposób, że gdyby to był turniej klasyczny, to miałby szansę dosłownie, wiecie, mierzyć się w turniejach z Magnusem Carlsenem i po prostu z nim walczyć. Także chciałem wam pokazać 3 partie. One będą różne od siebie, ale będą miały pewien wspólny element, więc zachęcam do oglądania, a my już lecimy. Na początek chciałem wam pokazać partię z pierwszej rundy, gdzie Miłosz mierzył się z zawodnikiem 2500. I ja wiem, no nie jest to jakiś ranking, który dla Miłosza miałby być straszny. To jest trochę niższy od mojego poziom i to jest zawodnik, z którym Miłosz powinien wygrywać. Ale ważne jest to, w jaki sposób Miłosz wygrywa, bo ta partia nie potrwała nawet 20 ruchów, jeżeli dobrze kojarzę. Dokładnie tak. Nastąpiło E4, E6, D3, D5, hetman E2, goniec E7, skoczek F3, B6, bicie i bicie. I jeżeli w którymkolwiek wariancie przeciwnik bije na D5 w obronie francuskiej, to kolorem czarnym bardzo rzadko możemy być radośni. Nie z tego względu, że mamy złą pozycję, bo kolor, jak widzicie, no minus 0,42, czarne tutaj mają delikatną przewagę według komputera, no bo kontrolują bardziej centrum i tak dalej, ale problem jest taki, że to jest symetryczna struktura. Nastąpiło G3, skoczek F6, goniec G2, roszada, roszada, no i tutaj nastąpiło wieża E8. I prawda jest taka, że póki co kolorem czarnym niczym nie grozimy. Jeżeli białe zagrają losowy ruch typu, nie wiem, A3, no akurat A3 nie, bo będzie można zbić, ale powiedzmy H3, to tutaj nie ma dobrego odejścia gońca. Dlatego grający białymi zobaczył to i stwierdził, że poprawi sobie wieżę.
I po 9 ruchach ma przegraną pozycję, bo następuje goniec B4, no i wiecie, wygrana w 9 ruchów praktycznie z zawodnikiem, który ma ranking 2500, bo tutaj nie ma nic mądrego do zrobienia. Najlepsze według komputera jest zagranie goniec E3 i po prostu oddanie tej jakości, ale to już jest zła pozycja, dlatego białe zdecydowały się oddać hetmana. I za kilka ruchów, no reszta tej partii nie ma znaczenia, tak na dobrą sprawę, zostały wyprowadzone figury, no i w pewnym momencie po 19 ruchach grający kolorem białym 2500 zdecydował się poddać. I wiem, bardzo łatwo jest sobie pomyśleć, no dobra, Tomeczku, ale gdyby nie w tym momencie przeciwnik nie zagrał wieża E1, to Miłosz może by miał jakieś problemy, albo przynajmniej nie wygrałby w 9 ruchów. No to jest prawda, tylko to jest właśnie kwestia, że trzeba grać w szachy w taki sposób, żeby pozwolić przeciwnikowi się pomylić. I oczywiście, no wieża E1 to jest ruch, który podstawia goniec B4, ale sam fakt, że tego typu sensowne ruchy są grane, no to wtedy zapewniamy możliwość przeciwnikowi, że on się pomyli. Natomiast teraz przechodzimy już do bardziej poważnych partii. To był taki aperitif, jeżeli chodzi o partię Miłosza, ponieważ chciałem wam pokazać partię z Pranawem, czyli z zawodnikiem 3100, z zawodnikiem, który wydaje mi się, że zdarzyło mu się wygrać Titled Tuesday. Jest to zawodnik z tego czuba, jeżeli chodzi o czeską. Nastąpiło tutaj E4, E6, D4, D5, no i po raz kolejny grający białymi decyduje się w różnych wariantach zbić na D5 i zagrać skoczek F3, czyli tutaj pozycja jest dość nudna i tacy ludzie jak ja zazwyczaj grają, wiecie, goniec E7, może wyprowadzą skoczka, może zagrają C6, natomiast Miłosz rozumie i Miłosz ma trochę inny styl gry niż ja i on woli grać agresywnie, on woli grać ambitnie do przodu, dlatego w tej pozycji gra C5, żeby zagrać C4, to chyba wszystko jest cały czas wariant, B3, bicie, bicie, no i mamy taką pozycję, która jest, powiedzmy, no ona jest trochę lepsza dla białego, na pewno każdy szachista wolałby ją grać kolorem białym, no bo mamy trochę tutaj silniejsze pionki, ten pionek na D5 jest potencjalnie słaby, wieża jest otwarta, ale z drugiej strony czarne też nie mają jakichś wielkich problemów. Taka pozycja w stylu Miłosza. Nastąpiło więc H6, skoczek został przerzucony na C2, wieża E8, wymiana, wymiana i skoczek E3. No i znowu, te małe ruchy są wykonywane w taki sposób, że zarówno białe, jak i czarne poprawiają swoją pozycję swoich figur. Jakbyście zobaczyli z silniczkiem, cały czas lecą zawodnicy pierwszą linią praktycznie. Nastąpiło goniec D3, wieża poszła sobie na C8, H3, hetman D7. Wiecie, to jest takie manewrowanie i w tej partii zaraz dopiero zacznie się dziać coś ciekawego, ponieważ w tym momencie grający białymi musiał podjąć jakąś decyzję i według komputera ma on tylko jeden plan, który zapewnia mu przewagę. I dlatego ci zawodnicy są tacy dobrzy, bo zobaczcie w ogóle, że Pranav stracił 6 sekund, żeby doprowadzić do tej pozycji. To jest tempo 3 plus 1, ale mimo wszystko, no takiego swojego namysłu, no to było łącznie tutaj kilkanaście sekund na dobrą sprawę. I tym planem jest zagranie C4 i potem ewentualnie pchanie tych pionków. I on się na to decyduje. C4. Skoczek poszedł na F6, to C5, żeby potem zagrać B4 i B5. I to jest to, co zrobił kolor biały. Zauważcie, przewaga przeciwnika trochę wzrosła. Nie jest to coś dużego, ale właśnie takimi małymi decyzjami bardzo często zawodnicy na najwyższym poziomie są w stanie wygrywać partię. Natomiast Miłosz też miał swój plan. On zobaczył, że jeżeli atakowany jest z tej strony, zauważcie, że jedyna słabość to jest pionek na A7, gdzie goniec na B8 po prostu go cały czas broni, to on chce atakować z drugiej strony. I może się uda, może się nie uda, ale to jest plan. Dlatego zagrał skoczek G6. Nastąpiło goniec F1, to skoczek wchodzi na F4. Nagle te skoczki tutaj całkiem fajnie wyglądają i jeżeli białe tutaj nie zrobią nic na drugim skrzydle, to może się okazać, że ten atak będzie dużo bardziej groźny niż to, że zapchaliśmy kilka pionków z drugiej strony. Także nastąpiło tutaj skoczek E5 i co ciekawe, to jest taki ciekawy moment. Co ciekawe, ciekawy moment. Jest to ciekawy moment z tego względu, że dla mnie, moim przynajmniej zdaniem, ruch, który sugeruje komputer, jest trudny do wykonania. Bo ja bym tutaj się nie zastanawiał, odszedł hetmanem. Komputer mówi, że trzeba zbić na E5. Oddać swojego gońca, który broni tutaj wszystkiego, żeby wyeliminować tego skoczka i potem coś tam działać, na przykład pchać pionka. I Miłosz się na to zdecydował. Zbił to. Nastąpiło bicie, teraz D4. Białe zagrały skoczkiem na G4. No i Miłosz tutaj zagrał D3. To jest blitz. Komputer sugeruje, że lepiej było po prostu zbić pionka i zdecydować się na potencjalnie taką wymianę. Nastąpiło jednak D3, hetman poszedł na F3, hetman D4, wieża B1 i zaraz zadzieje się coś ciekawego, bo tutaj czarne zdobywają pionka. Zauważcie, teraz tutaj to już nie wisi, prawdopodobnie Pranav podstawił tego pionka, tak strzelam. Białe zagrały goniec D2. No i tutaj prawdopodobnie trzeba było zagrać skoczkiem na D5, żeby zachować więcej figur, żeby te skoczki tutaj kontrolowały więcej pól. Natomiast Miłosz zdecydował się dać szacha skoczkiem, żeby po biciu, biciu, biciu uaktywnić swoje figury. Oddał jednego pionka, żeby grać agresywnie. I to jest właśnie fajne, jak sobie zobaczycie na partię Miłosza, że czasami komputer się nie zgadza z tym, co on robi. Komputer wam powie, że Miłosz to w ogóle gra na słabej dokładności, nie? Ale jak zobaczycie sobie z ludzkiego punktu widzenia, to on, wiecie, woli oddać pionka i atakować, bo na niskim czasie istnieje większa szansa, że przeciwnik się pomyli. I nawet zawodnicy 3000 plus się mylą, co zobaczycie w tej partii i zobaczycie w kolejnej partii, ponieważ nastąpiło skoczek E4. Goniec poszedł na E3, no i tutaj prawdopodobnie białe myślały, że hetman musi odejść, ale okazuje się, że tutaj jest bardzo silny ruch, czyli skoczek idzie na C3. Atak tutaj, atak tutaj, a co więcej po biciu na końcu są po prostu widełki i zostajemy z figurą więcej. Dlatego białe zagrały hetman F3. Teraz hetman poszedł na D3, żeby atakować tutaj i wiązać potencjalnie tego gońca. Zauważcie, cały czas jest przewaga. Natomiast w pewnym momencie Miłosz również się myli, bo następuje goniec D5, I według komputera jest to błąd. To, co trzeba było zagrać, jaki jest komputerowy ruch, który komputer tutaj może sugerować? Losowo H5. Żeby ten skoczek, jak się wycofa, no to stoi to bez sensu. Natomiast jeżeli gdzieś tam się poświęci, no to będą większe problemy. Natomiast okazuje się, że po ruchu goniec D5 białe mogą zbić tu lub dać szacha. I białe to znalazły. Nastąpiło bicie. Hetman G4 tu i bicie na C8. I to była puenta. Dlatego wcześniej, jak sobie zobaczymy, to ten goniec jak stoi na E6, możemy zagrać tu i wtedy żaden z tych ruchów nie jest groźny, no bo nie ma tego szacha i ataku na wieżę. Więc grający białymi ma 14 sekund i znajduje kombosa. No to jest niesamowite. 2 sekundy zeszło Pranawowi, żeby to ogarnąć. Nastąpiło bicie tutaj, tutaj i wielu z nas w takiej sytuacji by się trochę załamało. No bo kurde, no cisnęliśmy, dusiliśmy, mieliśmy tego pionka więcej. <clears throat> Szkoda, podstawiliśmy. Ale nie Miłosz. Miłosz gra. I gra skoczek E2. Następuje król H1. Czarne grają F5. I teraz jeżeli białe znajdą ruch hetman F8, to komputer mówi, że jest wygrana pozycja. Znalazły. Czarne zagrały F4. I w tym momencie dzieje się coś bardzo ciekawego, ponieważ hetman F8 zostało zagrane tutaj po to, żeby kontrolować pole A3. Więc jaki ruch został wykonany przez kolor biały? Oczywiście wieża A3. I okazuje się, że jest mega dużo problemów, ponieważ po ruchu hetman G6 nie ma obrony przed matem, wyobraźcie sobie. Nie ma obrony przed matem, bo jak zagracie F3, hops, tutaj, tu, tu i teraz możemy po prostu zbić i zamatować przeciwnika na jednym albo na drugim polu. To wszystko trzeba było widzieć i nastąpiło to hetman G6. Grający białymi jeszcze spróbował zagrać G4, ale tutaj jest tajny ruch szachowy, który wszyscy znacie. Nastąpił mat i tyle. <clears throat> Więc w taki sposób Miłosz wygrał. Ale możecie się tak zastanawiać, no kurde bele, o co chodzi? Dlaczego tutaj silniczek mówi, że jest plus 3 praktycznie? Bo oczywiście to jest różnica między człowiekiem a komputerem. Że komputer widzi w takiej sytuacji, że może atakujesz tego gońca. Może gdzieś tutaj są groźby matowe, ale jeden jedyny ruch, który tutaj komputer mówi, że białe mają wygraną, to jest E6, wyobraźcie sobie. Bo jak nastąpi bicie, to po hetman F7 faktycznie czuć, że gdzieś tutaj prawdopodobnie będzie mat. Natomiast ciekawe rzeczy się dzieją po tym, no bo jakby po co? Dlaczego oddałeś tego pionka? Żeby tutaj zbić. I to jest jedyna linia, która według komputera sprawia, że białe tutaj mają wygraną pozycję. I chciałbym wam ją jakoś wytłumaczyć, ale jest to dla mnie dość ciężkie. Chodzi o to, tak z grubsza, że teraz wszystko nam się tutaj kontroluje, dlatego zagraliśmy Ten ruch E6, żeby tego no zauważcie, inaczej powiem. Po tym ruchu jak zbijemy na A7, problem jest taki, że po hetman G6 ten goniec i hetman cały czas atakują. Dlatego musimy zagrać tutaj, żeby grozić tym szachem, jednocześnie odciągnąć gońca i móc zbić na A7. Czy jest to proste do znalezienia? Nie jest, ale czy był to błąd? Czy to wszystko, co Miłosz tutaj zrobił, było błędne? Komputer powie, że tak. I to jest właśnie siła Miłosza, grać w taki nieoczywisty sposób. Ale kolejna partia również jest mega ciekawa. Była to ostatnia partia. Miłosz miał 8 punktów. Nie, 8,5 punktu z 10 i grał w ostatniej partii z Andrzejkinem. Zawodnikiem w jego zasięgu, ale wiecie, presja i to wszystko, tego było bardzo, bardzo dużo. I Miłosz grał kolorem białym, zdecydował się na E4, nastąpiło C5, skoczek F3, skoczek C6. I tajna broń, znaczy i broń Miłosza. To Miłosz jest specjalistą od tego debiutu, przynajmniej mam takie wrażenie, a mianowicie on nie gra tych otwartych wariantów, on nie gra goniec B5, on lubi sobie zagrać C3. Przynajmniej w internecie za każdym razem jak grałem z nim wybierał ten ruch. Nastąpiło skoczek F6, E5, skoczek D5, D4, tutaj goniec C4, skoczek B6, goniec B3. To wszystko to jest teoria i tutaj można grać D6, D5, chyba E6. Wydaje mi się, że to są takie główne ruchy. Raczej nie chcemy bić na C3, bo wtedy są trzy figury, które mogą atakować, trochę jak taki Gambit Smith-Mora. Natomiast grający czarnymi zagrał G6. I to chyba nie jest jakiś główny ruch. Miłosz zdecydował się na posunięcie skoczek G5 i zauważcie, że grozi matem w jednym posunięciu gońcem. Dlatego czarne musiały się przed tym jakoś obronić. Zagrały ruch E6, ale tutaj jest bardzo dużo dziur. Nastąpiło bicie na D4, czarne zagrały D6 i okazuje się, że Miłosz, grając z zawodnikiem 2700 na żywo praktycznie, po 9 ruchach ma bardzo dobrą pozycję. Może ona nie jest wygrana, ale jest bardzo dobra. Tylko Miłosz musiałby znaleźć, że musi zagrać na Szewczyka. <laughs> Bo nie ma jak bronić tego punktu za dobrze. No jak nastąpi pchnięcie tego pionka, to zbijemy en passant. Natomiast jak nastąpi hetman D7, to po skoczek E4 cały czas tutaj grozi jakieś wejście. Ewentualnie nawet ruchy typu hetman F6 też są uciążliwe. Natomiast Miłosz zagrał dość szybko, zagrał bicie na D6, no i tutaj pozycja już jest całkiem wyrównana. No i przez kilka kolejnych ruchów, pomimo tego, że nastąpiło tutaj F5, to Miłosz znowu znalazł najlepsze posunięcie i mówię, no Miłosz gra w taki bardzo fajny, agresywny sposób. Bo co trzeba zrobić, jak został zaatakowany nasz skoczek? No odejść nim, prawda? Miłosz mówi, że nieprawda, bo możemy skontratakować przeciwnika. Atakujemy tutaj, atakujemy tutaj. Jak nastąpi bicie, to możemy dosłownie zbić albo skoczka, ale możemy też zbić tutaj i mieć dwa takie silne pionki.
Dlatego przeciwnik to zbił. No to nastąpiło bicie. Znowu, chciałbyś to zbić? To spoko, poczęstuj się, ale ja się poczęstuję twoim skoczkiem i twoją wieżą. Także no nie można. Król H8. No to skoczek idzie na G5 i zauważcie, hops, hops, hops. Niby ten hetman tutaj, ten hetman atakuje na D6, ale czy można tego pionka zbić? No trudno powiedzieć, bo pogoniec F4, hetman sobie niech gdzieś wróci, no i wiecie, jest bardzo dużo presji. Dlatego czarne zagrały hetman E8, król F1, najlepszy ruch, skoczek poszedł na D4, skoczek C7, hetman idzie na C6, nastąpił szach, co nie było najbardziej dokładne, ale też jest wystarczające, no i czarne tutaj grają F4. Teoretycznie można nawet zbić, ale po hetman B5 może być jakiś wieczny szach. Komputer mówi, że tutaj będzie wieczny szach, dlatego to zostało zagrane i białe zagrały goniec bije F4. No i jak policzymy sobie materiał, to jest jakość więcej. Ale ta wieża cały czas wisi, ten pionek cały czas wisi, no pozycja jest dobra, nie chcę powiedzieć, że wygrana, bo dla komputera pozycja białymi jest wygrana, ale z ludzkiego punktu widzenia jest trochę inaczej, bo kurczę, mamy króla na F1, który może być atakowany z wielu różnych stron. No, jakby nie do końca wiadomo, jaki jest atak, ten pionek może być słaby, nie jest to proste. Szczególnie, że czarne znalazły tutaj najlepszy ruch w pozycji. I to jest właśnie ten problem, że gracie z takimi zawodnikami, już niby wszystko jest ok, już czujecie, że złapaliście go za rękę albo za cokolwiek innego, po czym on bierze i gra ruch goniec H3. I okazuje się, że jednak nie jest tak prosto, bo jak zbijemy, to dostaniemy Maciusia i przegraliśmy partię. Miłosz tutaj zagrał F3 i jego pozycja już nawet nie jest lepsza. Trzeba było zagrać wieża G1, żeby nie osłabiać tutaj króla, ale wiecie, to się łatwo mówi. Nastąpiło więc F3 i czarne zagrały najlepszy ruch, czyli wieża F8. I problem jest taki, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, potencjalnie też 6 figur koloru czarnego, pomimo tego, że mniej jest w materiale, białe są plus 4, jeśli chodzi o materiał, ale czarne tutaj ze względu na aktywność figur stoją już dobrze. I Miłosz teraz musi uważać. Ma tylko jeden ruch, który zostawia tę pozycję 0-0-0 i tym ruchem jest wieża C1, żeby zaatakować hetmana. I gra to, bo jest potężnym szachistą. Nastąpiło hetman D7, no i tutaj nastąpiło bicie na H3, co jest ruchem niestety, ale przegrywającym, ponieważ po biciu następuje tutaj presja, tutaj presja, tutaj, no mówię, wszystkie figury czarnego są mega, mega silne. Białe zagrały hetman G3, tu król F2, skoczek F3, no i Miłosz decyduje się zrobić znowu to, co lubi bardzo dobrze, to, co lubi robić, a mianowicie decyduje się namieszać. Jak on by zagrał cokolwiek, skoczek odejdzie, prędzej czy później dostaniemy mata. Dlatego Miłosz robi hops, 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 hops. I jak policzymy sobie materiał, to ma dwie wieże i silnego pionka w zamian za hetmana. I szczerze mówiąc, to gdybym nie widział oceny silnika, to wcale ja bym nie był tak skłonny powiedzieć, że tutaj białe mają jakąś przegraną pozycję. Oczywiście, no król jest na F3. Czuć, że gdzieś tutaj jakoś będzie można go wyszachować, ale z drugiej strony no nastąpił jeden szach, nastąpił drugi szach, król schował się na H3, jest otoczony przez gońca, jest otoczony przez pionka, no i na przykład komp mówi, że to, co czarne powinny zrobić, to zagrać tu, tu i zagrać skoczkiem na C4. Żeby kolejną figurę wprowadzić, a po biciu jest hetman E4 i zdobycie wieży. Więc wiecie, to są takie niuanse taktyczne, które na 15 sekundach po pierwsze trudno jest zobaczyć, a nawet jak się zobaczy, no to nie chcecie mieszać, nie? Więc dlatego grający czarnymi zagrał G5. Nastąpiło wieża F1. Skoczek poszedł na D7, żeby ten skoczek został przedrzucony. No i Miłosz znowu robi to, z czego słynie, a mianowicie gra wieża E1. I wierzcie lub nie, ale czarne w tej pozycji mają tylko jeden ruch, który zapewnia im przewagę. Każdy inny sprawia, że jest albo remis, równa pozycja, albo przegrana. I jedynym ruchem jest wejście pod związanie, żeby ten hetman cały czas tutaj stał. I nie jest to oczywiste, przynajmniej moim zdaniem. Dlatego grający czarnymi zagrał G4, król H4, odszedł hetmanem, dostał szacha, dostał szacha, dostał szacha i się poddał. I Miłosz w takiej pozycji, mając króla, który wydawało się, że zaraz zostanie zamatowany, pierwszy dawał szacha. Pierwszy zaszachował tutaj, tutaj, tutaj. I nagle to on wygrał partię. Skończył turniej z wynikiem 9,5 na 11, stracił punkty tylko z Firouzją, z którym przegrał, i z Hikaru Nakamurą, z którym zremisował. Niesamowite! I wydaje mi się, że nawet wiecie, jak Jan Krzysztof Duda wygrywa turnieje czasami, to nie robi takich spektakularnych wyników, jak zrobił Miłosz Szpan. Naprawdę, Miłosz przybliżył się do rankingu 3000. Trzymam kciuki, żeby ten ranking 3000 w końcu przekroczył, wbił arcymistrza. No i miejmy nadzieję, że stanie się to już niedługo. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!